Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. Dzisiaj będzie znów Humankind. Tym razem będziemy mówić o pracy przymusowej. Gram właśnie na rolnictwo. Tak jak w ostatnim odcinku pokazałem, jakie są zalety grania na rolnictwo. Tutaj rozszerzymy to o pracę przymusową, gdyż moim zdaniem te dwie rzeczy się ze sobą łączą. Wejdźmy na drzewko technologiczne. Żeby była możliwa praca przymusowa, należy wymyśleć murarstwo. I tu jest napisane, że ciężka praca doprowadzi do przedwczesnej śmierci wielu ludzi, ale potrzeby imperium czasem wymagają ofiar. Tak były budowane piramidy, tak będziemy i my budować. Umożliwia poświęcanie ludności w zamian za natychmiastowe ukończenie budowy. Także murarstwo. Teraz tak, tu mamy stolicę Harappa i w tej stolicy mamy w tej chwili możliwość wybudowania Nemetonu. To jest celtycka dzielnica rolnicza, która ma też fajne bonusy do żywności. I mamy możliwość albo wybudowania ją normalnie przez produkcję, chociaż produkcja nasza nie jest, że tak powiem, najlepsza z tego powodu, że idziemy tutaj na rolnictwo, ale możemy właśnie przez tą pracę przymusową kupować ludność, kupować produkcję za ludność. Żeby wybudować ten Nemeton, potrzebujemy tutaj około 110 punktów produkcji i to jest przeliczane na 4 osoby. No w pewnym momencie można pomyśleć, że to jest dość dużo, no traci się 4 osoby. To nie jest, że tak powiem, zbyt ciekawa sprawa. Dlaczego aż tyle ludzi poświęcać? Ale zaraz się tym zajmiemy dokładnie i zobaczymy kiedy, w którym momencie się to opłaca. No my mamy w tej chwili nadwyżkową produkcję żywności 58. Do tego generujemy przez tą nadwyżkę 53% populacji, czyli 53% jednej osoby jest produkowane na turę, czyli potrzebujemy dwie tury, żeby uzyskać powyżej 100%, czyli żeby wygenerować jedną jednostkę. Także wszystko się na razie zgadza, przez to, że mamy, że tak powiem, rolniczy rozwój, jest to możliwe, żeby generować właśnie taką dużą ilość żywności. I teraz tak, przygotowałem tutaj taką specjalny slajd do tego, jak poświęca się ludzi.
I teraz spójrzmy właśnie na ten slajd i tą sytuację, którą mamy w grze. Cóż my tutaj mamy narysowane? Mamy po pierwsze zaznaczone, co by się stało, gdybyśmy standardowo grali przez 8 kolejnych tur. Czyli mamy 4 jednostki populacji i ona generuje w ciągu 8 tur 192 punkty produkcji. Jeżeli by to robiła przez 6 tur, to jest 144 produkcji, jeżeli przez 4 tury, to 96 punktów produkcji. I teraz tak, mamy tutaj trzy opcje rozwoju. Jeżeli mamy 50% generacji populacji, to jest tutaj narysowane właśnie w tym miejscu jest ta wartość zawsze podawana. Ona zależy od nadwyżki produkcyjnej jedzenia. I zakładając, że generujemy 50% populacji na turę, czyli w ciągu dwóch tur mamy jedną populację i poświęcając 4 osoby, dostajemy automatycznie 120 punktów produkcji. To jest obliczane na podstawie produkcja populacji razy 5, czyli wartość produkcji tych czterech osób jest mnożona przez 5 i wtedy wychodzi ta wartość. Tą wartość dostaje się automatycznie od razu i w tym przypadku czekamy dwie tury, generowany jest jeden człowiek, czekamy znowu dwie tury, generowany jest kolejny człowiek, czekamy kolejne dwie tury i generowany jest kolejny człowiek. Czyli żeby uzyskać ponownie cztery osoby, czekamy 8 tur w przypadku 50% generacji. I generujemy wtedy 120 plus to, co tutaj jest wygenerowane, 192 punkty produkcji, czyli jest dokładnie ta sama wartość, jeżeli byśmy grali standardowo. Czyli tutaj w zasadzie nie ma żadnego takiego bonusu produkcyjnego, czyli to, co uważam, że opłaca się to dopiero przy generacji populacji powyżej 50%, ponieważ są też wady tego poświęcania ludności i to są zmniejszone wpływy, gdyż tracimy 4 osoby, a wiadomo, że osoby generują wpływy. Dlatego przez tam ileś w tym momencie, w tym wypadku 8 tur byśmy mieli zmniejszoną generację wpływów.
Co się wydarzy, gdy będziemy generować 66% człowieka na turę? Wtedy czekamy tutaj dwie tury, dostajemy jednego człowieka, ale od razu w następnej turze dostajemy kolejnego. Później czekamy znowu turę, dwie tury i później jedną turę, czyli po raz, dwa, trzy, cztery, pięć, po sześciu turach w siódmej już będziemy mieć znowu czterech pracowników. Teraz to obliczając, dochodzimy do wniosku, że przy standardowej produkcji byśmy wyprodukowali 144 punkty produkcyjne, a w przypadku 66% generacji byśmy wyprodukowali 168 punktów. 120 plus to, co tutaj jest napisane. To wynosi 24 więcej produkcji, punktów produkcyjnych i to jest 17% więcej produkcji, czyli to jest taki boost do produkcji, który się opłaca. Żeby to 66% mieć, potrzebna jest nadwyżka żywności w wysokości 100. Także to nie jest takie łatwe do wykonania, szczególnie na początku gry. Jeżeli byśmy robili maksymalnie, to jest w tej grze 100 uzyskać jest niemożliwe, ale blisko 100 jest możliwe, ale wtedy trzeba mieć bardzo, bardzo dużą nadwyżkę żywności. Także to jest takie hipotetyczne rozważanie. Byśmy mieli wtedy wyprodukowane już po czterech turach standardowo 96 produkcji, a z tym bonusem i 100% generacją 156, czyli maksymalna ilość, jaką byśmy mogli wyprodukować, jest większa o 60 punktów produkcyjnych, to wynosi 62% produkcji więcej. Także to już się by bardzo opłacało, tylko jak mówię, bardzo potrzebna jest ogromna ilość nadwyżkowej nadprodukcji żywności. Zobaczmy teraz jeszcze zalety tej metody. Zaletą jest to, nawet przy 50% generacji jest to, że produkujemy od razu. Czyli nie musimy czekać, tylko mamy coś od razu. Także to jest też coś warte. Także nawet jeżeli byśmy mieli taką samą produkcję po tych 8 turach, tak jak tutaj, to mimo wszystko to jest plus. To jest dodatkowy boost do produkcji, to jest jeżeli mamy powyżej 50%. Zmniejszone spożycie to jest też ciekawa sprawa, gdyż tracimy 4 osoby, które coś jadły, także nie musimy ich więcej żywić, czyli automatycznie zwiększa się nam nadprodukcja żywności i to pozwala szybciej generować tych ludzi. Także to jest taki połączony efekt.
Redukcję można kompensować przez zmniejszenie innych elementów żywności, finansów i nauki. Czyli w zasadzie nie musimy robić tak jak tutaj w tym moim przykładzie, że poświęcamy ludzi, którzy produkują, tylko możemy innych ludzi poświęcić, na przykład którzy robią naukę albo generują złoto. Dzięki temu produkcja nam nie spadnie na ten czas, a będziemy mogli szybciej produkować. Także to są te możliwości. Wady, tak jak już mówiłem, są zmniejszone wpływy. No niestety, tutaj coś za coś, zmniejszone wpływy i no wadą jest to też, że jeżeli mamy mniej niż 50% generacji, czyli to jest mniej niż 50 punktów żywności nadprodukcyjnie, wtedy tracimy na produkcji. Także to się nie opłaca, czyli w grach takich normalnych, w których nie idzie się na rolnictwo, to jest bardzo trudno do uzyskania tak wysokie nadprodukcje i wtedy poświęcanie ludzi jest, nie kalkuluje się. I zobaczmy, jak to się produkuje. Ciśnijmy teraz na kupno ludności. Tak jak mówię, tutaj jest około 110, generujemy 120, ponieważ mamy 4 osoby poświęcimy. Tutaj mamy 2, 3, 4, 7. Mamy teraz 2, 2, 3, 5. Czyli teraz powinniśmy to troszeczkę sobie ustawić, żeby było dobrze. Po pierwsze, mamy przez to, że po pierwsze zbudowaliśmy tą dzielnicę, która generuje strasznie dużo żywności. Przez to, że straciliśmy 4 osoby, czyli zmniejszyliśmy ilość konsumpcji ludności, czyli jest tylko minus 108, przez to mamy nadwyżkę 113, także mamy nadwyżkę super, czyli mamy generację w wysokości 69%, także to jest bardzo dobrze, także tutaj nic nie trzeba robić, to można tak zostawić. Było tutaj więcej złota, to możemy dać na złoto, jeżeli chcemy. Mimo to będzie nam się to opłacało, dostaniemy nadwyżkę produkcyjną po 6 turach, jeżeli będziemy tak robić. Możemy oczywiście próbować jeszcze zwiększyć generację, żeby mieć jeszcze większy bonus produkcyjny. Możemy zobaczyć, ale zobaczycie, jak mało się to zwiększy. 69% mamy w tej chwili, przeniesiemy go tutaj.
I mamy tylko 71%, o 2% więcej, także to jest minimalna sprawa, a mimo tego myślę, że bardziej opłaca się go włożyć tutaj na przemysł, żeby generować więcej. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o poświęcanie ludzi, kupowanie za ludność. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Mam nadzieję, że chcecie spróbować zagrać rolniczo i poświęcać ludzi. W takim razie dziękuję za uwagę. Cześć, pozdrawiam i pa pa.